Baba jakaś najebana. Wszystko w porządku? Przepraszam, wszystko w porządku?
Tak, nic się nie dzieje.
Na pewno?
Przewróciłam się tylko.
Nie pomóc pani?
Nie, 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 tylko okularów jakby pani mogła znaleźć.
To sekundka.
Nie, bo ja jestem pijany.
Podwieźć panią gdzieś?
Do domu jakby pani była uprzejma, ale nie ma pieniędzy.
Nie, spokojnie, ja panią...
Mi syn zabrał kartę.
Ja panią zawiozę, tylko okulary.
Pani poczeka chwilę, dobrze?
Dobrze.
Jestem silny.
Pie.
Pogrzebu wracam do kochanego wuja i tak.
O Jezu. O matko. O matko.
I dlatego tak się wszystko skończyło, ale... Boże, dziękuję bardzo.
Spokojnie, nic się nie dzieje.
Jestem wdzięczna.
Dzień dobry, pani.
Dzień dobry. Kluczy nie ma.
Proszę pani, bo mama zamówiła kurs, tak, u pani?
Nie, ja nie chcę pieniędzy. Ja po prostu wzięłam, bo wiedziałam, że coś jest nie tak. Ja nie chcę kasy.
Ale to <laughs> przynajmniej za ten. Dobra? Przynajmniej. Ja i tak pani wepchnę i tak. I przepraszam za nic.
Spoko, nic się nie dzieje.
A czym ja otworzę drzwi?
Chodź, ja mam.
Dziękuję pani bardzo za wszystko.
Spoko, nic się nie dzieje. Aby żeby pani wróciła do domu.
Wrócę. No?
O tu, e, kurde, Walecznych z
No.
Nie mam kluczy w domu.
Dymowskiego. O tutaj gdzieś, przy tym, przy tym drzewie, nie?
Okej, dobra, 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 spoko.
No.
Dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo. I zdrówka.
Dzięki bardzo. No.
Mi <laughs>
Zdrówka.
Sorry za...
miłego, spoko, nic się nie dzieje.
Do widzenia.
Do widzenia. Ale mam czyszczenia teraz. Jadę gdzieś, stanę sobie i wyczyszczę, bo mam cały tył brudny. Ale warto pomagać. Oczywiście nie chciałam za to kasy, ale wiadomo, bardzo miły gest. Tu sobie staniemy. Uff.